Witam serdecznie, kochani. Tak jak obiecałam, że postaram się zrobić rozkład na tą pełnię, czyli pełnia dziewiętnastego sierpień dwa tysiące dwudziestego czwartego na niebieski księżyc, księżyc jesiotra. Tak, na tą pełnię postaram się zrobić Wam rozkład, bo jest to też i nietypowa pełnia, dlatego że pełnia jest w wodniku, a słońce w lwie. Mało tego, pełnia w wodniku w kwadraturze z Uranem, więc Uran może nam dużo tutaj namieszać, a wodnik też rewolucjonista, a z kolei słońce w lwie, czyli upartość i tak dalej. Więc co ta pełnia nam wnosi? Przede wszystkim należy odpuścić, ponieważ tutaj może dziać się dużo rzeczy, które przybiorą całkowicie inny obrót niż do tej pory. Diametralnie się coś może zmienić u nas. Jest to bardzo intuicyjny czas i zdajmy się tutaj na swoją intuicję, mądrość i świadomość, tak? I moi kochani, mogą nastąpić niespodziewane zbiegi okoliczności, niespodzianki. Bardzo tej pełni towarzyszy bardzo dzika, energetyczna i taka, taka energia nieokiełznana. Czyli coś się będzie działo, na co nie będziemy mieli zbyt dużego wpływu. To teraz mogą wypłynąć jakieś wiadomości, które wyskoczą jak króliki z kapeluszy. Teraz możemy się dowiedzieć czegoś. Uran spowoduje, że zasłony, które gdzieś mieliśmy tam na oczach, mimo że intuicja podpowiadała, my mówiliśmy sobie, gdzie tam, a co tam, sobie coś wymyślam, to właśnie teraz opadną. To teraz dowiemy się już tak definitywnie, jak można powiedzieć, po prostu wręcz z kopa to, co nam nie służy. Ale oczywiście to wszystko ma za zadanie oczyścić nas z tych rzeczy toksycznych, po to, żebyśmy widzieli, da-, dać nam prawo wyboru, czy chcemy tkwić, ale już świadomie w tym czymś, czy też chcemy z tego wyjść, uniknąć tego i zacząć życie. Może nie wiadomo jakie, ale już z własnymi decyzjami. Dużo niespodzianek, dziwnych zbiegów okoliczności. Czasami się to będzie rozwiązywać całkiem inaczej niż my myślimy. I z tego tytułu, z tej pełni, tak, bo tutaj tak naprawdę warto odpuścić i jeżeli coś się już sypie, to to zostawić, dać się na siłę wyższą. I z tej okazji zrobimy sobie takie cztery pytanka na pełnię i wybieracie po pełniach.
Czyli pełnia z latarnią to numer jeden, pełnia z mostkiem to numer dwa, pełnia z domkiem numer trzy i pełnia z kotkiem numer cztery. To są wasze czytania do wyboru. I teraz ja sobie tak ułożę te rzeczy, żebyście jeszcze widzieli. Kto tam się jeszcze nie zdecydował, a my robimy pełnię numer jeden, czyli pełnia z latarnią. I taki rozkładzik na cztery karty mini, ale mam nadzieję, że coś Wam tam podpowie. Co należałoby zrzucić ze swojego życia, serca, co należałoby zrzucić, tak? Co należałoby zrzucić? I jak możesz to zrobić? Co cię może przed tym powstrzymać? I w jaki sposób ten księżyc, ten właśnie teraz, ta pełnia w wodniku będzie ciebie wspierać? Dobrze. I co my tu mamy? Co należałoby zrzucić? Masz czwórkę pentakli. Przywiązanie do bezpieczeństwa finansowego, do zaplecza, do oszczędzania, tak? Taki strach przed tym, że nie będzie mnie na coś stać. Taki strach przed tym, że lepiej nie wydawać pieniędzy, oszczędzać, nie kupię sobie tego, co lubię, nie robię. To należy zarzucić, ponieważ za mało inwestujesz w siebie. I tu warto byłoby zacząć to robić. Jak możesz to zrobić? No właśnie przestać rozpaczać. Zobacz, tutaj taki człowiek poobijany leży, tu serduszko, tak? Przestać się bać, że sobie nie dasz rady, bo doskonale sobie dasz radę, bo co nas nie zabije, to nas wzmacnia. I jeśli zainwestujesz w siebie, odejdziesz od tej takiej, bo to może być też, że ktoś ci daje zaplecze finansowe, ale ty tam się czujesz źle, poniewierany, taki mm, jazdy psychiczne, a może i fizyczne, no ale ja sobie nie dam rady, to bo tutaj mam zaplecze, to finansowe, mam gdzie mieszkać, tak? To należy takie myślenie porzucić, a tutaj masz, jak to możesz zrobić? No po prostu odejść od tego, przestać to robić, zostawić to. A co mnie może powstrzymać? Sprawiedliwość. No to, że nie będę mieć pracy, to, że będę się bać rozwodu, to, że może czegoś nie znajdę, I takie, taka sprawiedliwość, też taki strach przed osądzeniem przez partnera, partnerkę, przez pracowników, strach przed byciem na językach. To cię może powstrzymać. A jak ten księżyc by cię wspierał w podjęciu tej decyzji? Masz królową pentakli. Królowa pentakli to osoba, która ma właściwie wszystko. Ma władzę, ma finanse, ma miłość, sama decyduje o sobie. Księżyc będzie cię wspierał, stawiając na twojej drodze właśnie takie okazje. Tylko ty naprawdę masz wiele do przezwyciężenia, żeby ku temu dążyć. Musisz przezwyciężyć przede wszystkim lęk w sobie, żeby móc wykorzystać te nadarzające się okazje. Dobrze, i dla ciebie znaki, jakie będą cię wspierać w twoich dążeniach, to bliźnięta, a znaki, jakie będą cię troszeczkę hamować i mówić, co ty robisz, tak, to skorpiony. I karta dodatkowa dla ciebie, kart księżycowych, to jest pierwsza kwadra w baranie, wkro- wkrocz w swoją moc. Proszę, jak pięknie. Masz tą wewnętrzną moc, wkrocz w to, korzystaj z tych energetyki, z tego poczucia, by w końcu być szczęśliwym. Dobrze. Tyle, jeśli chodzi o jedyneczkę. Dla tych, co wybrali dwójeczkę i most, ja też to wybrałam, więc będę słuchać. Coś ostatnio dwójeczki wybieram, więc dla tych z Was, co wybrali to, co należy zrzucić, tak? Zrzucić wraz z tym, że pełnia będzie maleć, co należy zrzucić, skorzystać z tej mocy tego księżyca, tego urana, który nam pokazuje, naświetla. O, proszę. U mnie to dodatkowe kilogramy, u niektórych jeszcze coś innego. I jak to mogę zrobić? Dobrze. Co mnie może powstrzymać i w jaki sposób księżyc ten będzie mnie wspierał? No więc tak. Co należałoby zrzucić? No w przypadku moim to akurat dodatkowe kilogramy, bo jest mi ciężko, bo jest mi źle. Ale u niektórych jest tutaj jeszcze powiedziane te wszystkie troski, które wziąłeś na swoją głowę, troski innych osób, to, że chcesz starać się pomagać wszystkim dookoła, to, że bardziej troszczysz się o innych, jak i o siebie, ale też pora zadbać o swoje zdrowie. I należy właśnie zrzucić wszystko to, co szkodzi twojemu zdrowiu.
Jak możesz to zrobić? As mieczy. Dokonać cięć. Przede wszystkim zacząć być asertywnym i mówić nie tym osobom, tak, które gdzieś tu są. Zacząć też yy, oczyszczenie, więc w przypadku moim, tak jak dieta, kilogramy, no to zacząć oczyszczanie organizmu, tak, jak to możesz zrobić? Yy, obciąć to, co mi nie służy w diecie, ale też obciąć wszystkim wam, co nie służy wam, co powoduje, że czujecie się przebici, zmęczeni. I tutaj dla tych, którzy gdzieś tam chorują, czy coś jest nie tak, to tutaj należy po prostu udać się do specjalisty. Jeśli chodzisz już do jakiegoś, to widocznie skoro nie pomaga, to znak, że trzeba go zmienić. Co mnie może powstrzymać? Taki lęk, że sobie nie poradzę. W moim przypadku, że będę chodzić głodna, że będę mieć zły humor przez to, ale to też, że sobie nie poradzę, że nie dam rady, że no tak głupio mówić nie wszystkim, tak? Nie chcę być oceniany jako ten zły, wredny, takie myśli. I przez to biorę te problemy sobie na głowę. W jaki sposób cię będzie wspierał ten księżyc? Masz tutaj ósemkę pentakli. Da ci możliwość pracowania nad sobą. Da ci okazję do takiego systematyzacji i jeżeli tutaj będą wyrzuty z innych stron na stosunku ciebie, to da ci możliwość pracy i takiej wymówki. Nie mogę, bo pracuję. Nie mogę, bo nie mam kiedy. Nie mogę, bo nie mam jak. Tak? Takie właśnie rzeczy. Znaki, jakie będą cię wspomagały w twoich decyzjach, to wagi, a znaki, jakie mogą ci przeszkadzać, czyli namawiać cię do tego złego, to bliźniaki. I karta przesłaniowa dla ciebie to ostatnia kwadra w Pannie. Zadbaj o szczegóły, czyli w tych wszystkich sytuacjach zadbaj o szczegóły, dokładnie sobie to rozplanuj i jak to zrobić. Rozpisz dietę, tak? Napisz sobie, co komu masz mówić, dlaczego nie, dlaczego to i tamto, zadbaj o szczegóły. Dobrze, dla tych z Was, którzy wybrali domek, co mamy w związku z tym? Dla tych z Was, którzy wybrali domek, czyli wybór trzeci. Co należy zrzucić wraz z tą pełnią? Co należy zrzucić, wykorzystać tą koniunkcję?
I jak to mogę zrobić? Co cię może powstrzymać od tego? W jaki sposób księżyc będzie ci oświetlał tę drogę, w jaki sposób będzie ci pomagał. Tutaj sobie jeszcze taką jedną dociągnę, taką podpowiedź. Tak, okej. Więc co należy zrzucić? Wszystko, co się wiąże z nastrojami, relacjami, uczuciami, które powodują, że w jakiś sposób gdzieś ci jest źle. To jest strach przed samotnością, to należy zrzucić. Nic na siłę, miłości na siłę się nie zdobędzie. To też strach przed otwarciem się na miłość, bo kiedyś byliśmy zranieni, tak? Co należy zrzucić? Zrzucić należy wszystko, co, to, co hamuje ciebie na poczucie miłości, zadowolenia i wdzięczności. I jak to możesz zrobić? Przestać tkwić w przeszłości i zacząć dostrzegać nowe możliwości. Przestać rozpamiętywać, co było, podkreślić to grubą krechą i otworzyć się na nowe sytuacje, nowe osoby, nowych ludzi, poznawać nowe y, sposoby tego, jak odczuwać miłość. I co cię może powstrzymać? Lęk przed działaniem. As buław mówi o działaniu, o otwarciu się drogi do działania, nowe możliwości. Lęk przed tym, że mogę być dalej zraniony, lęk przed tym, że nie dam sobie rady, albo lęk przed tym, albo niechęć do działania, bo po prostu nie chce mi się robić nic. W jaki sposób księżyc może ci oświetlić, pomóc drogę, będzie stawiać na twojej drodze nowe możliwości, nowe osoby, nowe sytuacje. Od ciebie tylko zależy, czy z tego skorzystasz. Znaki, jakie będą dla ciebie przychylne, to strzelce, a znaki, które mogą ci gdzieś tam odciągać od tego, co chcesz zrobić, to skorpiony. A karta przesłaniowa dla ciebie to Nów w koziorożcu i idź i prowadź, czyli idź do tego nowego i prowadź, jeszcze porywaj ze sobą innych tłumy, organizuj, bądź tym, który kocha i pokazuje innym, jak kochać. I ostatni księżyczek, czyli z kotełkiem, dla tych, co wybrali ten księżyc. Dla tych, co wybrali ten księżyc, mamy takie przesłanie od... Co należy zrzucić wraz z tym księżycem? Jak możesz to zrobić? Co cię może przed tym powstrzymać? I jak księżyc ci może w tym pomóc? Ten, rozświetlić tą drogę, jak może ci w tym pomóc? A to sobie dociągnę jeszcze jedno. Jak może ci w tym pomóc? Jak rozświetlić to wszystko? Co należałoby zrzucić? Królowa Buław. To to, że zawsze musisz być na pierwszym miejscu, to to, że zawsze musisz podejmować decyzje, to to, że wszystko bierzesz na swoje barki. To, że tak jakby pierwszy się wyrywasz do działania, pierwszy oferujesz pomoc. Dla ciebie pora na odpoczynek, niech inni się troszeczkę tym zajmą. Nie musisz być numer jeden, nie musisz być najpiękniejszy, najlepszy, najfajniejszy. Pozwól sobie na wyluzowanie. Zarzucić takie bycie na tip-top. Tak? Jak to możesz zrobić? Pozwól sobie na odpoczynek. Wyjedź gdzieś, odpocznij, wyluzuj. Bez makijażu, bez tapety, bez jakichś tam, nie wiem, super stroi w dresach. Tak właśnie gdzieś na łonie natury w oddaleniu. Może jakieś sanatorium, a może takie oddalenie się, wyjechanie gdzieś indziej, poznanie nowych ludzi. Odpoczynek, mój drogi księżycu w pełni z kotełkiem. Co ci może w tym przeszkodzić? Strach przed, yy, powstrzymywać cię, strach przed yy, byciem samemu, większe skupienie się na duchowości, zamiast też troszeczkę czegoś dla ciała, tak? I jak ten księżyc może ci pomóc? Da postawić cię w takiej sytuacji, gdzie trzeba będzie podjąć decyzję, bo coś ci zwali na głowę i wtedy powiem, dobra, dosyć, niech inni się tym zajmą. I postawi ci osobę, która spowoduje większe drganie twojego serca i która pomoże ci trochę wyluzować. Znaki przychylne dla ciebie to, które mogą cię wspomóc, A choć ty, to panienki, a znaki, które mogą cię przed tym powstrzymać, to ryby. A przesłanie dodatkowe dla ciebie z kart księżycowych to my tutaj mamy ostatnia kwadra w baranie i pracuj przez swoje uczucia, czyli więcej uczucia w to włóż. Tak? I ja Wam dziękuję ślicznie. Taki krótki rozkładzik na pełnię i oczywiście zapraszam na inne czytania na kanale YouTube Wiedmiła Renata Kebab, a subskrybenci mają już dodatkowe filmy, a dzisiaj jeszcze wejdzie film z okazji przekroczenia siedmiu tysięcy subskrypcji, więc jeśli nie subskrybujesz, to zapraszam do subskrypcji. Życzę wszystkiego dobrego.